Witamy Was w drugiej części. Blanka, dawaj telefon i otwieraj prezenty. I przepraszam Was znowu, że muszę mieć telefon w ręce. Dawaj bliżej ten telefon tutaj. Blanka mnie przerwała, chciałam powiedzieć, przebrała. No. Co rusz? Okej, ja już spadłem. Boże, nie bij tym wielkim palcem. Ona mnie bije, dobra. Lecimy z prezentami. Jak coś, to dostałam jeszcze kilka prezentów od właśnie siostry Blanki. Przywitaj się pięknie.
Hejo!
Ja muszę tym łebem tak zakrywać. Dobra. Żaba, przestań. Więc włączymy jeszcze raz Movie Star Planet. No. O Jezu, prawie twoją twarz było widać, człowieku. No, twoją. Okej, fajnie. Otwieram te prezenty. Okej, w końcu ten starot się otworzył. Jeszcze dwa od jej siostry dostaliśmy. Nie wiem, czy to mówiłam, nie klikaj tego, bo się telefon mi zbaguje. I wracamy do Was oczywiście, jak to się włączy. Okej, to coś się w końcu włączyło. Aha, dostałam krótkie włosy, świetnie. Teraz miamy. Blanka, chodź, bo otwieram te prezenty bez ciebie. Nie hałasuj tym.
Oki.
Ale ładne spodnie.
Ja nie nosiłam kiedyś.
To okej. <laughs> Zamieniliśmy się teraz rolami. No X.
Nosiłam niedługo.
Tak jak tym kiedyś mówię. Xuj, a ja będę otwierać prezenty, okej? Dobra, ty Xuj.
Okej.
Ale daj mi zobaczyć, co tam jest, człowieku. No. No hej! Czekaj, daj mi zobaczyć, co...
Czekaj, tutaj na dole zobacz.
A, dobra, buty. Ale ładna bluzka.
Bez kitu. Potem ci z tamtych rzeczy zrobię luka.
Właśnie przyszła <clears throat> siostra Blanki. I nie wiem, możecie zgadywać w komentarzach, jak w ogóle tutaj komentarze będą włączone, kto jest starszy. <laughs> Nie mówić oczywiście. Nie mówcie oczywiście, kto jest starszy, okej? Okej, do was mówię. No nie wiem. Głowa robota. To jest najpiękniejszy prezent, jaki mógł się zdarzyć.
Tak bardzo.
Lepsze od Dripa i Pixela.
Od Geo.
No. Dobra.
Odcinka, którego dostałam.
No. Żabulka! Drobne usterki tutaj są. Drobne usterki. Okej, jeszcze od Bożenki takie włosy dostałam.
Później znowu jest Bożenka i dostałam bluzę.
Masz taką samą, tylko że w innym kolorze tylko.
No, wiem, głupia nie jestem. Ty miałaś iksować, a nie ja przecież.
No to dawaj.
Dobra, już myślałam, że z tego wyszłaś. No i tutaj jeszcze właśnie siostra Blanki. I różowe spodnie ładne.
Ładna.
No.
A teraz chwilę tylko zrobię looka.
Okej. A więc Blanka się zgodziła, żebym pokazała jej kolano, nie więcej. Więc to jest jej nóżka. Tu jest noga jej siostry. I tu jest moja noga. Hehe. Więc możecie z nóg oceniać, kto jest starszy. Mnie nie licząc. No. Zaraz chyba nagrywanie mi się skończy, więc ten luki będą w kolejnym odcinku. Pa, pa! W ogóle przepraszam, że mnie tak dawno nie było. Wybaczycie?
Nie.
No i widzicie, jak ono dla mnie jest wredne. Dobra, pa, pa!